Ciężarna kobieta uwięziona w jednym z mieszkań w Sławnie uciekła swojemu oprawcy przez balkon. Jak się okazało, jej partner znęcał się nad nią od miesięcy. 7 stycznia 2026 roku 23-letnia kobieta uciekła z mieszkania, w którym była przetrzymywana przez swojego partnera przez 4 dni. Po ucieczce kobieta udała się do bliskiej sobie osoby. Tam wezwano ratowników. Nie wiadomo, w jakim była stanie. 8 stycznia jej partner został zatrzymany. Ukrywał się u znajomego. Po zatrzymaniu postawiono mu zarzuty. Jak się okazało, znęcał się on nad swoją kobietą od czerwca zeszłego roku. 25-latek miał nawet zaatakować ją maczetą, w wyniku czego powstała na jej głowie około 8-centymetrowa rana cięta. Mężczyzna uderzył też partnerkę w brzuch, próbując przerwać ciążę. Jak pisze zachodniopomorska policja, 25-latek usłyszał między innymi zarzuty znęcania się psychicznego i fizycznego nad partnerką, pozbawienie jej wolności i przetrzymywania przez 4 doby oraz usiłowania przemocą przerwania ciąży. Sąd zastosował środek zapobiegawczy w postaci tymczasowego aresztowania na 3 miesiące. Chcesz więcej informacji na temat tej sprawy oraz innych newsów z Polski i świata? Zaobserwuj mój profil.